Cześć kochani, witajcie serdecznie na naszym kanale Urodomaniaczki by Hebe. Dzisiaj ze mną jest specjalny gość, Czarszka.
Dzień dobry.
Strasznie miło Cię gościć w ogóle tutaj u nas i myślę, że też czekaliśmy długo na to spotkanie.
Bardzo, bardzo się cieszę.
Dzisiaj opowiemy Wam o tym, jak wybrać idealny krem.
A co najmniej jak wybrać krem, który będzie odpowiadał waszym potrzebom.
Więc zostańcie z nami. Znalezienie idealnego kremu to często jest naprawdę duże wyzwanie, szczególnie jeśli nie jesteśmy do końca świadome potrzeb naszej cery i nie mamy jakiegoś takiego jasnego celu albo założenia.
Albo nam się wydaje, że po prostu musimy kupić krem i już wtedy nie zastanawiamy się za bardzo nad tym, co on ma robić, po co on służy, po co on jest, po co on jest w rutynie pielęgnacyjnej i czemu on ma służyć.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, właśnie. On jest zawsze elementem kompleksowego jakby całego założenia, więc to też warto powiedzieć.
Tak, no i też jest tak, że krem to jest ten kosmetyk, który był zawsze. I mamy, i babcie zawsze miały jakiś krem, tylko właśnie to jakiś to jest słowo klucz, bo nie za bardzo zastanawialiśmy się później nad tym, jaki ten krem ma być dla nas.
Dlatego ja przy wyborze, oprócz tego, że bardzo dobrze znam swoją skórę, bardzo dobrze znam jej potrzeby, w ciągu miesiąca wiem, jak ona się zmienia, wiem, jak ona się zmienia zależnie od tego, co jem, czego ona potrzebuje, to zawsze kieruję się tym jakby takim głównym założeniem, czyli tym, na czym najbardziej mi zależy.
Mhm.
I najczęściej w moim przypadku to jest nawilżanie, ponieważ ja mam z natury po prostu bardzo suchą skórę. Ale jak jest u Ciebie?
No to właśnie widzę, że ty podchodzisz do wybierania kremu pod kątem potrzeby.
Mhm.
Ja zawsze mówię o tym, żeby zaczynać, jak ktoś kompletnie nie wie, w co ręce włożyć z tymi kosmetykami, żeby zaczynać od tego, żeby sobie określić, jaki masz rodzaj skóry.
Mhm. Mhm. Tak.
Pod ten rodzaj skóry wybierać krem i wtedy dopiero w, jakby w dalszej kolejności sięgać po to coś, co ma spełnić nasze potrzeby, tak?
Mhm.
Co, co ma odpowiadać na, na jakieś nasze życzenia, rozwiązywać problemy. No i czasami tak mamy, że właśnie wydaje, chciałybyśmy mieć skórę, która jest matowa cały dzień.
Mhm.
Tylko pytanie, czy chcemy matowej skóry cały dzień, bo używamy non-stop pudru i to jest rzecz, która jest nam potrzebna, w sensie tego sobie życzymy, czy mamy faktycznie skórę tłustą i potrzebujemy matowienia.
Mhm.
Także tutaj pod, pod kątem tego wyboru myślę, że to jest kluczowa sprawa, żeby się zdecydować, jaki mamy ten, znaczy zdecydować, żeby ocenić, jaki mamy rodzaj, rodzaj cery i pod niego dobierać ten krem.
Mhm.
I później mamy, właściwie dla mnie to jest dosyć jasna sprawa, ale podejrzewam, że to może być no, bardzo mylące, bo wydaje nam się, że skóra na przykład przetłuszcza się w strefie T, więc y, z reguły dziewczyny zakładają, że jest cera tłusta.
Mhm. Jest tłusta, dokładnie.
Mhm. Ale na przykład mamy mega suche policzki albo dokładnie miejsca pod oczami przesuszone.
Albo miejsca pod oczami. Mhm.
No i wtedy już warto się zastanowić, czy przypadkiem nie byłoby dobrze wybrać kremu na całą twarz, który będzie dostosowany do tej większej ilości, czyli jeżeli mamy całe suche policzki, właśnie tą okolicę pod oczami, to krem, który będzie nawilżający, a na przykład na tą strefę T, która się przetłuszcza, już sięgnąć po...
Mhm. Po coś innego, po coś lekkiego.
Tak.
Sama strefa T też często jakoś sobie radzi, Um, więc to też jest kwestia tego, ogólnie jesteśmy nauczone, że faktycznie musimy jednym kremem traktować całą twarz.
Tak.
I to jest moim zdaniem duży błąd.
Tak. Ale jeżeli się dobierze ten podstawowy krem dobrze, ten, który nie będzie szkodził naszej skórze, ten, który będzie tej większej powierzchni, że tak to ujmę, odpowiadał, to później można właśnie poprzez dobranie na przykład serum albo maseczki już...
Mhm. Mhm. No tak. Jakieś smaczki jeszcze, te takie do zadań specjalnych.
Mhm, dokładnie.
No i tu troszeczkę mamy takie podstawowe kremy dzisiaj.
Tak.
I te takie kremy bazowe właśnie.
Tak, ja zawsze mówię o tym, żeby wybrać sobie ten jeden krem i wtedy wokół niego budować.
Mhm.
Czyli tak jak ty mówiłaś, że potrzebujesz nawilżenia, że szukasz zawsze czegoś w kremie, co będzie nawilżające, to wtedy jeszcze ci pozostaje do wyboru, czy masz jakieś preferencje.
Mhm.
No bo są osoby, które uwielbiają bogate konsystencje, tak?
Mhm.
Krem jak masz cerę suchą, no to raczej właśnie ten, mhm, ten komfort, ta taka y, otulająca warstwa na twarzy, to jest coś, czego szukamy.
Tak. Mhm. W to celujemy, tak, troszeczkę. Mhm.
I tu na przykład taki krem jak ten z Pure by Clochee, y, to jest krem maska, on się nazywa, nie?
Mhm. To jest, to, to jest mój faworyt, tak. Chyba z tych wszystkich.
Tak, ja też go uwielbiam, uwielbiam go.
Mhm.
Bardzo gęsta konsystencja, bardzo przyjemnie się to rozprowadza na twarzy i właśnie jeżeli szukamy czegoś takiego, co będzie zostawiało tą powłokę, to on to zapewnia.
To, to jest ten, to jest ten. E, on jest niby dedykowany na noc, ale wiecie, to wcale nie jest tak, że kremu na noc musimy używać zawsze na noc. Um, I tak samo e, ja bardzo lubię go pod oczy.
Mhm.
On pod oczami u mnie naprawdę fajnie się sprawdza, jest taki bardzo nawilżający i, i, i taki faktycznie otulający.
Jeszcze teraz przypomniałaś mi o jednej ważnej rzeczy, myślę, którą warto by poruszyć, bo wspomniałaś, że krem na noc niekoniecznie musi być stosowany na noc.
Mhm.
No to przy tym wybieraniu kremu warto by się też na chwilę zastanowić nad tym, czy wybieramy krem tylko na noc, czy tylko na dzień, czy wybieramy po prostu jeden słoik, czy tam jedną tubę i mamy nadzieję, że ona będzie się sprawdzała przez całą dobę.
Mhm. Tak, uniwersalny. Mhm.
Jeżeli się zastanawiacie nad tym, czy Wam jest potrzebny jeden krem, czy dwa, to najlepiej jest zacząć właśnie od jakiegoś bazowego. Załóżmy na przykład takiego, jak mamy tutaj, krem nawilżający po prostu, ten jest akurat z Feel Free.
Mhm.
I to jest taki krem, ja bym powiedziała, dokładnie po środku.
Mhm.
On nie jest super gęsty, nie jest super lekki. Jest taki, to jest taki bazowy krem nawilżający, ja to mówię w najlepszym tego słowa znaczeniu.
Mhm.
I wtedy od niego zaczynamy się zastanawiać, tak? Po dwóch, trzech tygodniach używania. Czy to jest tak, że wieczorem czujemy, że jest jeszcze ściągnięta ta skóra, coś by się przydało więcej, na przykład właśnie jakieś serum albo może cięższa formulacja kremu.
Mhm.
I czy sprawdza się na dzień? Czy czujemy, że jest obciążona skóra, czy raczej wchłania się super, makijaż się świetnie rozprowadza, albo jeśli się bez makijażu chodzi, to czy jest właśnie takie przyjemne uczucie po prostu na skórze.
Wydaje mi się, że bardzo ważną rzeczą jest też to, ten produkt, którym myjemy naszą cerę.
O!
E, bo od niego bardzo wiele zależy, e, jeśli chodzi o wybór kremu. E, jeśli używamy mocniejszych rzeczy z mocniejszymi detergentami, to najprawdopodobniej będziemy chciały zastosować troszeczkę bogatszy krem albo troszeczkę bardziej nawilżający.
Mhm. Tak, żeby to zbalansować.
Tak, a to, to jest też taka rzecz, o której się często nie mówi.
Och, oczyszczanie to jest w ogóle podstawa.
Um, oczyszczanie to jest spoko.
Zanim się zabierzecie za kremy, to najpierw, najpierw trzeba się nad tym oczyszczaniem zastanowić.
Tutaj to wszystko to jest temat rzeka ogólnie, tak samo jak kremy, ale
Tak. Myślę, że będzie nas ktoś musiał powstrzymać, bo, bo to będzie stream dwadzieścia cztery godziny.
będzie, będzie ostro.
<laughs>
To jest jeszcze jeden fajny krem e, marki Resibo, który myślę, że można polecić też dziewczynom, które mają właśnie mieszaną cerę. E, bo on jest, tak, on jest bardzo leciutki e, i wydaje mi się, że on chyba jest tak naprawdę najbardziej lekki z tych wszystkich, które tutaj mamy, oprócz tego żelowego.
Nawet tłustą. Y, tak. Mhm.
E, taką kolejną ciekawą rzeczą jest dobór kremu do wieku. I to też jest trochę temat rzeka, ale też taki temat, w którym jesteśmy często mylone.
Tak, tak. Ja tu zacieram ręce, bo to jest rzecz, o której ja zawsze, gdzie tylko mogę, to zawsze o tym wspominam.
Mhm.
Mam taki swój ulubiony cytat, że piękno nie ma terminu ważności. Więc też nie ma co tak się nastawiać, że na przykład od któregoś wieku coś trzeba, od któregoś innego nie.
Mhm.
To jest też trochę na tej zasadzie, że producenci, żeby nam, konsumentom ułatwić, nakładają jakieś informacje odnośnie wieku na swoich kosmetykach, ale to jest wszystko bardzo takie umowne.
Mhm.
Nie ma takiej sytuacji, że no dzisiaj przychodzimy do sklepu, jest od pięćdziesiąt plus, no to ja mam dzisiaj czterdzieści dziewięć lat, dopiero jutro urodziny, dopiero jutro mogę iść robić zakupy.
Jest tak. Mhm.
Tylko e, można wybierać bardziej pod tym kątem, o którym rozmawiałyśmy wcześniej, że właśnie e, czy nawilżenia szukamy, czy czegoś, co będzie matowiło, czy czegoś, co będzie ujędrniało.
Mhm.
I czasami tak się zdarza, że mamy dziewczynę na przykład dwudziestoletnią, która ma skórę bardzo suchą, jednocześnie odwodnioną i na przykład właśnie używa, tak jak wspominałaś, bardzo silnych środków myjących, więc ta skóra potrzebuje takiej naprawdę bogatej, gęstej konsystencji i wtedy sięgamy na przykład pod tego typu produkty, które już są teoretycznie przeznaczone do cery o wiele bardziej wymagającej, nawet można powiedzieć starszej, tak?
Mhm. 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 Ten jest super.
Chociaż jak mówię, nie, nie kocham za bardzo tej, tej nazwy, ale tutaj nawet formulacje, które wydają nam się dosyć gęste, dosyć ciężkie i jest napisane na opakowaniu na przykład trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt plus, to wcale nie oznacza, że musimy właśnie albo czekać do tego wieku, albo koniecznie tylko wtedy można go używać.
Mhm. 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 Jaką?
Czy tam, nie wiem, już mamy pięćdziesiąt plus, to, to ten czterdzieści plus, mimo że się świetnie sprawdza, sprawdza, odstawiamy.
Mhm, tak, tak.
A jeszcze jest taki mit, że właśnie nie można używać kremu na przykład czterdzieści plus w wieku lat dwudziestu czy trzydziestu.
Bo potem nic nie będzie działało.
Tak, dokładnie.
Mhm.
To jest mit, naprawdę nie ma to absolutnie żadnego znaczenia.
Tak, tak.
No i jeszcze jest jedna rzecz, o której nie wiem dlaczego, ale bardzo dużo osób zapomina, że można być osobą w wieku dojrzałym i mieć cerę, która nadal ym, ym, ma jakieś problemy, tak? I nie chodzi mi o problemy typu zmarszczki, tylko na przykład y, pojawia się trądzik, jakieś zmiany zapalne, albo ta skóra...
Tak. Naczynka, rumień, oj.
Tak, bardzo się przetłuszcza.
Mhm.
Ja mam sporo koleżanek, które są na przykład około sześćdziesiątego, sześćdziesiątego piątego roku życia i jest cera, która jest sucha, ale jednocześnie pojawia się trądzik.
Mhm.
No i wtedy co?
Tak.
Krem dla dwadzieścia plus, no bo trądzik, to to tak różnie bywa, więc musimy celować właśnie bardziej w to, czego potrzebujemy, niż to, jaki jest wiek napisany na opakowaniu.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Tak, i wtedy to już zmierzamy w taką kompleksową pielęgnację, która musi być ogarnięta tak od A do Z i już bardziej przemyślana.
Mhm.
Ale jeśli ktoś nie chce dublować kosmetyków i używać wielu rzeczy, tylko celuje w jeden, na pewno da się znaleźć coś takiego, co łączy w miarę to specjalne działanie.
Tak, i ja też to rozumiem, bo są osoby, które potrzebują y, albo życzą sobie po prostu takiej pielęgnacji minimalistycznej.
Mhm.
I to jest też do zrobienia, tylko wtedy trzeba właśnie bardziej skupić się na tym składzie, o którym mówiłaś wcześniej i poszukać, czy ten jeden krem, którego chcemy sobie tutaj dobrać, czy który chcemy kupić, będzie zawierał jakieś rzeczy, które jednocześnie o całą twarz zadbają, tak jak mówiłyśmy o, o, o powiedzmy o skórę suchą, Ale przy okazji będzie zawierał jakieś składniki, które będą miały prawo i miały możliwość pomóc nam w rozwiązaniu problemu.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Tak na przykład y, mówiłyśmy o zaczerwienieniach, tak? Jakieś naczynka, jakieś przebarwienia na policzkach na przykład czy na brodzie.
Mhm.
Y, to można sięgnąć powiedzmy po krem, który zawiera witaminę C.
Mhm.
I wtedy mm, on będzie miał oczywiście trochę mniejsze stężenie niż serum, no bo tak to jest, że się te kosmetyki różnią, ale można zacząć i zobaczyć, czy to jest rzecz, która nam wystarczy. Bo czasami jest tak, że sięgamy po jakiś krem i on na przykład, tak jak w przypadku tego z Bandi, ma konsystencję, która będzie odpowiadała cerze, która jest odrobinę bardziej wymagająca, bardziej sucha.
Mhm.
Mimo to nie jest super ciężki, więc nada się i na dzień, i na noc. To już mamy, trochę zmniejszamy, tak.
Tak, troszkę. Mhm.
I przy okazji właśnie zawiera witaminę C, więc mamy szansę, że on trochę ukoi te zaczerwienienia i przy okazji...
Tak. I też przeciwzmarszczkowo będzie działał generalnie.
Dokładnie. Tutaj mamy też ciekawą rzecz. Marka nazywa się Secret K i tutaj mamy taką rzecz do tej skóry, o której wspominałaś na początku, że mamy powiedzmy cerę tłustą czy mieszaną i chcemy czegoś lżejszego, ale żeby też to już celowało w składniki, które będą nam pomagały.
Tak. Mhm.
No tu jest na przykład totalnie żelowa konsystencja, od której właśnie można zacząć.
Tak.
Ona będzie się na dzień nadawała jak najbardziej.
E, możemy też używać ją w roli maseczki i, i zostawiać na noc albo zmywać.
Tak.
Em, ja zauważyłam, że na tego rodzaju konsystencjach podkłady bardzo ładnie się trzymają często, takich bardziej żelowych i korektory pod oczami, naprawdę pięknie, więc to jest jakiś dodatkowy plus.
Mhm. <laughs> A tutaj widzę, że kluczowy punkt w, w przypadku produktu na dzień.
Kluczowy punkt.
No i tak jak wspominałyśmy, mamy tą bardziej ubogą pielęgnację, w sensie ilość produktów jest mniejsza, bardziej minimalistyczną, a, ale uda się tak zagrać tym produktem, że on na dzień cienką warstwą, na noc trochę grubszą i być może będzie odpowiadał właśnie temu waszemu oczekiwaniu.
A taki bezpieczny, podstawowy krem dla osób, które dopiero zaczynają swoją pielęgnacyjną przygodę.
No to wszystkim, przede wszystkim bezpieczny to byłby taki, który nie zawiera składników, które cię uczulają.
Mhm.
Myślę, że to jest, to jest dosyć istotna sprawa.
Mhm. A nie zapchają.
A nie, no, z zapychaniem to też jest bardzo różnie, ale y, można celować na przykład w takie kremy, które są, y, mają bardzo łatwe, proste składy, w sensie tam nie ma trzydziestu pięciu tysięcy składników różnych, tylko szukamy czegoś podstawowego. Tak jak na przykład ten z Marilu. Dodatkowo to jest niewielkie opakowanie, więc jeżeli się boicie, że kupicie krem i on w ogóle nie będzie wam się sprawdzał, no to mniejsze opakowania są trochę łatwiejsze.
Tak, to jest super.
Poza tym akurat ten konkretny, ja go bardzo lubię, akurat zużyłam, nie wiem, ze dwa opakowania już może. Akurat jego bardzo, bardzo lubię, dlatego że on jest takim, jak ktoś totalnie, kompletnie nie ma pojęcia, to ja wtedy mówię, zobacz może sobie z tym.
On jest, może ten, on jest taką neutralną bazą i ma olejek jojoba w składzie, z tego co pamiętam też jest.
Tak. Tak, olej jojoba ma mhm. dobre powinowactwo do skóry, więc u wielu osób też się będzie sprawdzał. Nie trzeba się aż tak bardzo bać tych olejów w pielęgnacji, zwłaszcza jak on jest już w kremie.
Mhm. To dziewczyny, podsumowując tak jeszcze, nie wiek, e, skóry ma znaczenie, tylko bardziej jej rodzaj. Mm.
Dokładnie. Bardziej patrzymy na to, jaki mamy rodzaj skóry i jakie są nasze potrzeby, niż na to, ile mamy lat.
Zastanawiamy się nad tym, jaka konsystencja kremu będzie nam odpowiadała, szukamy czegoś, co będzie dla nas i skuteczne, i przyjemne.
I musimy dobrze znać rodzaj swojej skóry, to jest taka totalna podstawa.
Mhm, jak najbardziej. No i wtedy zostaje nam już tylko wybrać, jaki chcemy kosmetyk, czy będzie to wersja minimalistyczna, czy bardziej rozbudowana. Yy, I już wtedy mamy wolną rękę, możemy szaleć i szukać czegoś, co będzie nam w pełni odpowiadało.
Dziewczyny, mam nadzieję, że filmik był jak najbardziej pomocny. Piszcie, jeśli macie swoje jakieś ulubione produkty, ulubione kremy, które możecie polecić nam albo innym widzkom. Ja Ci, kochana, super dziękuję za to, że nas odwiedziłeś, było naprawdę mega miło z Tobą nagrywać.
Zdecydowanie. Dziękuję za zaproszenie, to była przyjemność i mam nadzieję, że właśnie udało nam się pomóc przynajmniej jak największej ilości osób dzisiaj w tym dobieraniu kremu.
Jeśli filmik Wam się podobał, to dajcie łapkę w górę, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i widzimy się w następną środę, tak jak zwykle o osiemnastej. Buziaki, do zobaczenia.